Radio Andrychów.
Wracamy do naszej audycji. Przypomnę Państwu, że przy mikrofonie Marek Nycz, a moimi gośćmi są dzisiaj pan Andrzej Famielec z Kalwaria dwadzieścia cztery i nasz redakcyjny kolega Jacek Dyrlaga, który zastępuje dzisiaj, jest kaskaderem, zastępuje
Witam.
Tak jest.
Marcina Płaszczycę, który jest na konferencji prasowej w Wadowicach i za tydzień pewnie nam opowie, co się tam działo. A sporo dzieje się w naszych samorządach. Panowie, zeszły tydzień to był tydzień sesyjny, bo zawsze w ostatnim tygodniu odbywają się sesje rad gminnych i powiatowych. Powiatowych chyba też. Myśmy mieli w Andrychowie bardzo burzliwą sesję i od niej bym chciał zacząć. Zacznijmy od tego, że no to, co było najważniejsze, czego wiele osób się nie spodziewało, choć byli tacy, którzy mówili później, że się domyślali, że coś takiego się stanie. A stało się, panie Jacku? Pan przypomni?
Proszę, no ale tutaj musimy jeszcze powiedzieć jedno, że następnego dnia po tych zmianach gościł u nas pan przewodniczący, można powiedzieć stary, nowy, pan przewodniczący Roman Babski, powracający, tak?
Powracający.
I powiedział, że do wtorku e, nawet nie było wiadomo, że będą dokonane takie zmiany. Czyli dopiero właściwie zapadła ta decyzja albo wieczorem we wtorek, albo w środę rano. Tak przynajmniej twierdzi pan przewodniczący, że będzie ta inicjatywa zmian.
No właśnie, a po... myślę, że nasi słuchacze doskonale wiedzą, co się stało, ale gwoli no, solidności przypomnijmy.
Przypomnijmy.
Otóż w czwa- na czwartkowej sesji, która miała rozpocząć się o godzinie dziesiątej, podczas omawiania punktu pod tytułem Porządek obrad, najpierw pan właśnie Babski zadał pytanie panu przewodniczącemu Krzysztofowi Kubieniowi, dlaczego do Regionalnej Izby Obrachunkowej wysłał zapytanie o legalności powołania na kwietniowej sesji Miejskiego Ośrodka Sportu, Kultury i Turystyki Moskitu, który ma prowadzić basen. I pan Kubień stwierdził, że było mu wolno, ale pan Babski był ciekaw, jakim prawem podpisał się przewodniczący Rady Miejskiej, skoro nie skonsultował swojego kroku z Radą Miejską i nie uzyskał od Rady y, pozwolenia na, na taki ruch, bo jak powiedział pan Babski, mógł się podpisać radny Krzysztof Kubień i wszystko byłoby w porządku.
A, o właśnie, tak, tak. Mhm.
We własnym imieniu miał prawo to zrobić. Natomiast jeżeli się podpisuje jako przewodniczący, no to wypadałoby, żeby ta rada chociaż wiedziała o tym, że pan przewodniczący coś takiego chce zrobić. I to był początek.
No właśnie.
Można powiedzieć, to była ta, ta malutka śnieżka, która ruszyła po stoku i stawała się coraz większą śniegową kulą, bo zaraz potem y, głos zabrał pan y, radny Tadeusz Sarlej i złożył formalny wniosek o odwołanie pana przewodniczącego, a zaraz potem odwołanie wiceprzewodniczącej pani Alicji Studniarz. Przedstawił zarzuty, opublikowaliśmy je na stronie, pełną listę, nie chcieliśmy w to ingerować omawianiem, tylko pokazaliśmy, jak to wygląda.
I po czym przez trzy godziny trwało odwoływanie i powoływanie nowego przewodniczącego i zastępcy przewodniczącej. Przewodniczący został ponownie, jak w poprzedniej kadencji, pan Roman Babski, a drugim wiceprzewodniczącym obok dotychczas yy, pełniącej tę funkcję Doroty Magiery, która jest nadal wiceprzewodniczącą, został Tadeusz Sarlej. I yy, no, yy, chyba państwo sobie potrafią wyobrazić, że tego rodzaju e, akcja odwoławczo-wyborcza nie jest przyjemna dla tych, którzy są odwoływani i rzeczywiście atmosfera była taka trochę zawiesista i, no i padały takie słowa pełne goryczy. No, niestety.
No, na pewno to było, skoro, skoro sam obóz związany z panem burmistrzem jeszcze nie wiedział we wtorek, że, że takie coś będzie, że, że będą procedować odwołanie, no to tym większe zaskoczenie musiało to wywoływać u pana przewodniczącego i u pani wiceprzewodniczącej, którzy mieli zostać odwołani.
No i tam i takie były też yy, trochę jakby ostatnie słowa, jakie chcieli wypowiedzieć, to warto tego odsłuchać. Ja bym tego nie chciał powtarzać, ale warto, jakby państwo posłuchali, bo trochę poddawali się mechanizmom demokracji, mówiąc, że większość ma prawo dokonywać takich rzeczy.
Mhm. Mhm.
Potem ich koledzy na przykład trochę z taką pretensją do tych radnych, dwójki głównie radnych, którzy nagle y, przestali y, poddawać się tej koalicji właśnie podległej panu Kubieniu.
Mhm. Tak zwane porozumienie to było, tak?
Temu w, tym, w ramach tego, oni go opuścili.
Mhm.
Mieli chyba tam, nie chcę też za nich mówić, ale mieli chyba trochę inne wyobrażenie o tym, jak to będzie wyglądało, a jaka była praktyka.
Mhm.
I, i pożegnali się z panem Kubienim i z tym porozumieniem. A potem były do nich pretensje. No, wręcz mówiło się o jakichś renegatach, tak, zdrajcach, którzy po prostu opuścili tak zacne towarzystwo i, i zostawili na pastwę ludzi burmistrza, pana Kubienia i panią Studniarz.
Mhm. No i przy okazji też była wielka nieobecność, bo z tego co pamiętamy na sesji pojawiło się dwudziestu radnych i zabrakło jednego, dodajmy do tej pory też koalicjanta PiSu, czyli pana Kobielusa, Macieja Kobielusa, który był szefem swojego komitetu wyborczego, tak, i, i z jego klubu, tak, dwie osoby odeszły, a jego nieobecność, rozumiem, że usprawiedliwiona, Też jednak mimo wszystko o czymś świadczy.
Szefa koalicji. Tak, bo to i tego klubu. Znaczy tak, to jest taka wymowna nieobecność.
Tak, tak, tak.
Powiedzmy to tak, może usprawiedliwiona, bo miał tam jakieś zajęcia jako ratownik medyczny i, i szef tutaj tej, tej służby ratowniczej, to, to oczywiste, ale jakby na to nie spojrzeć, akurat się to tak, w cudzysłowie to mówię, szczęśliwie złożyło, że nie musiał być obecny na tej sesji i brać w tym udział, że jego radni, bo raptem miał ich dwóch, obydwoje opuścili to porozumienie i zagłosowali przeciwko dotychczasowemu przewodniczącemu i wiceprzewodniczącej.
Oczywiście.
Pani wiceprzewodnicząca tłumaczyła się, bo tam zarzuty były takie właśnie, że się za mało udziela, że nie bywa, że nie uczestniczy w niektórych sytuacjach. To, to była tylko część tych zarzutów. Pani wiceprzewodnicząca tłumaczyła się swoją sytuacją rodzinną i, i, i kłopotami zdrowotnymi córki. E, e, oczywiście współczujemy, ale i, i, no potem były zarzuty, że pana radnego Mikołajka, że nie rozumie, zwłaszcza radnych kobiet, które nie rozumieją matki i tak dalej, która i tak dalej, i tak dalej. No, pełni współczucia i zrozumienia dla takiej sytuacji próbujemy też na to spojrzeć z trochę innej strony. No jeżeli ktoś podejmuje się pełnić funkcję publiczną, to musi mieć do tego swoje osobiste, rodzinne i prywatne warunki. Jeżeli mam sytuację na tyle trudną, że ona mi koliduje, to dokonuję wyboru. Albo się zajmuję rodziną, albo radą. I wtedy składam mandat i zostaję w sprawach, zajmuję się sprawami prywatnymi. To rzecz jest oczywista. A nie może być tak, że przez kolejne miesiące własną nieobecność tłumaczy się w jeden sposób. Przypomnijmy, że kiedyś pani wiceprzewodnicząca była, no, troszeczkę namieszała między szkołami dwójką i trójką, kiedy były pomysły na ich połączenie i, i wrzuciła kilka takich pomysłów. Ja już nie chcę tego powtarzać, bo to nie ma co wracać do starych rzeczy. A kiedy przyszło co do czego i trzeba było stanąć przed tymi rodzicami i powiedzieć im, że na przykład tak nie powiedziała, że to nie do końca tak wygląda, jak jest to przedstawiane, pani radna się nie pojawia. I znowu była ta sama wymówka.
Mhm.
Zdrowie córki. I to, i to za każdym razem. No to jeżeli, jeżeli ta sytuacja komuś koliduje, to, to niestety, ale no musi podjąć decyzję, męską decyzję, że albo to, albo to.
Mhm. Tutaj również wypowiadał się w naszym radiu nowy pan przewodniczący. No i stwierdził, że ważna była wypowiedź pani wiceprzewodniczącej, tej odchodzącej, odwoływanej, że ona nie ufa panu burmistrzowi. W związku z tym pan przewodniczący Babski nie wyobraża sobie takiej relacji między wiceprzewodniczącą rady a burmistrzem.
gdzie jest ten bra- brak minimalnego zaufania, prawda? I to obóz, że tak powiem, związany z burmistrzem, tak
To był, to był jeden z za, zarzutów do, wobec, skierowany wobec całego prezydium dotychczasowego, zwłaszcza przewodniczącego i wiceprzewodniczącego, powiedzmy przede wszystkim, bo pani przewodnicząca to ewentualnie zastępczyni jego, ale tak naprawdę kieruje radą przewodniczący.
tak.
I były, i były te zarzuty właśnie, że nie ma możliwości podjęcia jakiegokolwiek dialogu, wypracowania jakiegoś y, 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 wspólnego stanowiska, kompromisu w niektórych sprawach.
Mhm. Mhm.
Bo potem pan Kubień zaprzeczał, że on oczywiście ch- chciał być, ale go nie przyjęto, ale to... A burmistrz mówi, że od kilku miesięcy, mimo kilku prób nawiązania dialogu z panem przewodniczącym, no nie dochodziło do tego.
Mhm.
Są na to niestety twarde dowody, bo wiemy, jak wyglądało negocjowanie podwyżki śmieci. Dramatyczna wpadka po prostu prezydium, które mogło przyjąć podwyżkę do trzynastu złotych, a tak długo się opierało, że, że stanęło na piętnastu. Więc wywalczyli dla swoich wyborców o dwa złote drożej niż mogło być.
Tak, no z pewnym poślizgiem, z pewnym poślizgiem jednak.
No to po, porażka, no ale to, to totalna porażka.
No, na, na...
Do, potem, potem z tym moskitem, no upór godny lepszej sprawy, bo basen stoi napełniony wodą.
Mhm.
Właściwie już się grzeje pod, po to, tę wodę, żeby dzieci po wakacjach mogły tam już wejść. A tu nie, zupełnie niezrozumiały opór, żeby nie powoływać żadnej jednostki organizacyjnej, która mogłaby prowadzić ten basen. Próba wepchnięcia tego basenu do y, zarządu Z G K, który się broni rękami i nogami, bo już ma na karku ten y, odkryte pływalnie i co roku ogromny deficyt finansowy z tego powodu. I prezes mówi, za Boga, nie chcemy tego basenu. To musi prowadzić jakaś inna jednostka organizacyjna.
No tak. Natomiast też można spojrzeć na to wszystko jeszcze inaczej. Mówię o jakiejś takiej przyszłości, o tej kadencji jeszcze władz, która będzie trwała. Mianowicie po tych zmianach personalnych to już można powiedzieć, że pełnia władzy przechodzi do obozu pana burmistrza, ponieważ ma tę większość, tak jest.
I pełna odpowiedzialność.
I teraz, teraz już nie będzie tłumaczeń, że tam opozycja, czy, czy tam, no, można powiedzieć, że już w tej chwili opozycja, bo przedtem tworzyła większość, ale że ta opozycja czemuś przeszkadza. No, mogą się zdarzyć jakieś oczywiście absencje na, na sesji i, i, i dojdzie do jakichś głosowań dziwnych, no ale generalnie przejęcie już pełne władzy przez obóz związany z panem burmistrzem oznacza, że, że ten obóz bierze pełną odpowiedzialność za to, co się tutaj będzie działo.
No ale to też ułatwi rozwiązanie wielu spraw.
Mhm.
Oczywiście odpowiedzialność muszą ponieść ci, którzy Było takie nieszczęśliwe wystąpienie moim zdaniem pana radnego Sarleja i wiceprzewodniczącego teraz. Trochę się tak niezgrabnie wyraził. Wielu dziennikarzy to podchwyciło. On powiedział, niedobre, to, nie, panie Tadeuszu, proszę mi wybaczyć, jak pan mnie słyszy. Jak on powiedział, że ma nadzieję, że decyzje będą zapadać nie tu na sali, tylko w gabinecie pana burmistrza. Oj nie.
Ale to chodziło, ja, źle się wysłowił.
Chyba, chyba, się, chyba to źle się pan... W, w...
Wysłowił, bo chodziło pewno o to, że, że jakieś będą podejmowane próby negocjacji, uspokojenia nastrojów, a potem już jakby na, sesji, na, na sesjach, na, na sali obrad będą podejmowane jakieś decyzje, prawda?
Wszyscy będą mieli przygotowane... Znaczy kompromisy czy pewne ustalenia powinny zapadać poza salą sesyjną, bo, bo, bo gdzieś trzeba się dogadywać.
Ja, tak, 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 tak. Tak.
Jeżeli... No, wielu przewodniczących to powtarza. Radni mają przychodzić na sesję jak uczniowie do szkoły z odrobionymi lekcjami. Mają mieć przeczytane wszystkie dokumenty, mają mieć wypracowane stanowisko i jeżeli z kimś próbują osiągnąć kompromis, porozumienie, wynegocjować jakieś wzajemne ustępstwa, to rzeczywiście trzeba to robić troszkę na...
Mhm.
Po to są komisje między innymi.
O, no właśnie, o tym, o tym miałem powiedzieć, że przecież tam powinna się odbywać przede wszystkim praca.
No. Musimy kończyć, ale myślę, że sytuacja jest rozwojowa i, i to wszystko ciągle jednak... No będziemy teraz patrzeć na, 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 na to, jak pracuje Rada pod nowym przewodnictwem.
Bo w Kalwarii rozumiem, że na razie spokój i cisza.
W Kalwarii jest spokój i cisza. Czekamy do końca czerwca na sesję. Nie było u nas sesji majowej. I zobaczymy, co się będzie działo. Na ra-
Czyli wszystko, co wesołe, dopiero przed wami.
Tak. Albo i nie wesoło, w zależności jak to się na to popatrzy.
Bardzo panom dziękuję. W dzisiaj przeglądzie tygodnia oprócz mnie, Marka Nycza, udział wzięli pan Jacek Dyrlaga i pan Andrzej Famielec.
Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękujemy.